Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu, w kolejnej symulacji w FIFA dwa tysiące trzynaście, no czy w FIFA po prostu trzynaście. Mecz pomiędzy Malagą i Borussią Dortmund, czyli już środowe spotkania Ligi Mistrzów. Tak, z całą pewnością będzie to mecz towarzyski, tak jak tu pisało oczywiście. Mecz na innym poziomie. Dwie drużyny, które wydawało się, że nie zajdą aż tak daleko. Jednak jedna z nich zagra w półfinale Champions League. Na pewno faworytem będzie ekipa z Niemiec, w składzie której właśnie gra trzech Polaków: Piszczek, Błaszczykowski i Lewandowski. A zaraz składy. Ale zanim jeszcze przedstawię arbitra Alfonso Secretario z Brazylii, tak się zwie ten arbiter. Wellington z Kellem, dwóch kapitanów, przywitanie. I skład Malagi. W bramce Caballero, później Jesus Gamez, Demichelis, Wellington, Sergio Sanchez, Joaquin, Toulalan, Camacho, Eliseu, Isco i Santa Cruz jako wysunięty napadzior. Teraz skład Borussii. W bramce Weidenfeller, Piszczek, Subotic, Hummels, Schmelzer, Gündogan, Kehl, Błaszczykowski, Grosskreutz, Reus i z przodu Polak Robert Lewandowski. Jak na razie zawsze gdy symulowałem, problemy wielkie miały, mieli y, przyjezdni, czyli goście. Zawsze jakoś szła ta gra lepiej gospodarzom. Oczywiście to się, to ma potwierdzenie w rzeczywistości, bo wiadomo, zawsze lepiej się gra przy swoich kibicach. Jednak w FIFA to działa w zbyt wyraźny sposób i dość nierealnie jest to jakoś tutaj tak zrobione. No ale przecież nie gra się w FIFA po to, żeby symulować mecze. Ja to tak sobie wymyśliłem. Przy piłce Hummels, Gündogan, Piszczek. Piszczek do Reusa. Reus do Lewandowskiego. Lewandowski. Pada deszcz. Mokra murawa. Aby nie przytrafiły się żadne kontuzje. Interwencja Jesusa Gameza. Joaquin. Camacho. Toulalan. Camacho i interwencja Suboticia. Lewandowski, nie doszła ta piłka. Gündogan. A przepraszam, pochrzaniło mi się.
Teraz przy piłce Reus. Grosskreutz. Lewandowski. Isco. Isco naprawdę świetny piłkarz, piłkarz młodego pokolenia. Zapowiadający się całkiem ciekawy. Oczywiście Malaga teraz ma problemy finansowe. Jeszcze nie tak dawno można było się spodziewać, że wyrośnie to taki drugi Manchester City czy P S G. Jednak właściciel odpuścił sobie inwestowanie w ten klub. Właściciel naprawdę bogaty z krajów arabskich. I teraz problemy. Jeszcze uwaga, teraz na czystą pozycję wychodzi Joaquin, Joaquin! Joaquin, ale zmarnował, zmarnował świetną sytuację. Weidenfeller broni fenomenalnie. Znów Joaquin przy piłce. Gracz z numerem siedem wrzuca w pole karne Santa Cruz. No i piłka mija. Jednak jeszcze, jak widzimy, rzut rożny, czyli musiało kogoś tam dotknąć z graczy Borussii. Reus. Lewandowski, Lewandowski ma okazję, no ale teraz już jednak znalazł jeszcze moment. Uwaga, Reus, Reus, czy będzie jeden do zera? Reus! No i Reus chyba za długo zwlekał z tym oddaniem strzału. Znów on przy piłce. Uwaga, Lewandowski jeden do zera! Robert Lewandowski, dwudziesta minuta spotkania. I Borussia Dortmund prowadzi. Reus zauważył tutaj Polaka, podał mu, a ten może nie był to jakoś niesamowicie czysty strzał, jakiś niesamowicie po prostu wyszukany, ale po prostu, po prostu, po prostu, za dużo tego po prostu. Ale znalazł drogę do bramki i to jest najważniejsze w tym momencie dla ekipy Jurgena Kloppa. Eliseu opanował tę piłkę. Camacho, Isco, Santa Cruz, Santa Cruz, Eliseu. Uwaga, Isco. Isco do Eliseu nie zdąży. Będzie wykonywał z piątego metra wykop Weidenfeller. Reus. Błaszczu. Błaszczykowski. Do Lewandowskiego, jednak Lewandowski no niedokładnie podał mu pomocnik reprezentacji Polski.
Prawa strona należy do Polaków, jak i środek napadu. Bo tutaj mamy z prawej strony na prawej obronie Łukasza Piszczka. Przed nim mamy Błaszczykowskiego, no a wiadomo, Borussia gra takim ustawieniem, że uwaga, strzał! Weidenfeller nie miał problemów. A Borussia gra takim ustawieniem, że, że, że jest jeden wysunięty napastnik, więc, więc nie ma prawego napastnika. A wiadomo, Lewandowski jest typową dziewiątką. Nie jest skrzydłowym. Uwaga, Eliseu, Eliseu, czy będzie strzelał Eliseu? Podanie do Santa Cruza, Santa Cruz. Tam interwencja jednego z obrońców, jednego z piłkarzy Malagi, uwaga, Reus, Reus, nie doszła piłka do Błaszczykowskiego bodajże, tak. Gündogan, Reus. Uwaga, Lewandowski, no, no i przy piłce Demichelis, były gracz Bayernu Monachium. Wiadomo, wielcy rywale Bayern Monachium z Borussią Dortmund, zawsze wieczny konflikt, wieczna walka o dominację w Niemczech. W tym sezonie jednak to Monachijczycy okażą się lepsi w lidze od Borussii. Borussia druga. Jak już mówiłem ostatnio, w, przy, przy, przy okazji meczu Bayern-Juventus dwudziestopunktowa strata no, jest niemal niemożliwa do odrobienia w tak krótkim czasie. Mamy bowiem już niemal kwiecień. Uwaga, Santa Cruz, strata, Gundogan. Reus nie, dosz, nie dostał tej piłki, była ona za mocno zagrana. Jesus Gamez, Jeremy Toulalan, Joaquin. Brakuje też e, kilku piłkarzy, no, jak już wspominałem o tych problemach finansowych Malagi, odszedł między innymi, odszedł między innymi do Arsenalu Londyn Santi Cazorla, naprawdę świetny pomocnik, który teraz w Arsenalu gra, można powiedzieć, niemal pierwsze skrzypce, bo napędza całą tą ofensywę kanonierów. Po odejściu Cesca Fabregasa w lecie dwa tysiące jedenastego Arsenalowi właśnie brakowało takiego typu piłkarza. Był oczywiście Arteta, ale przydał się też na pewno Santi Cazorla. Odszedł tak samo do Arsenalu w tej zimie, to, tej zimy Nacho Monreal bodajże, jeżeli się nie mylę, lewy obrońca.
Również kłopoty Arsena Wengera. No i koniec pierwszej połowy. Kłopoty Arsena Wengera z lewą obroną, dlatego ściągnął, ściągnął on gracza, byłego gracza Malagi. No i mamy jeden do zera po golu Roberta Lewandowskiego. Nie był on co prawda z trzydziestu pięciu metrów, a nie, przepraszam, to miał Błaszczykowski strzelić z trzydziestu pięciu metrów. Lewandowski miał strzelić hat-tricka. Jeszcze wszystko możliwe. Jeszcze mu dwa gole brakuje. Okej, zobaczmy statystyki. Co my tu mamy? Strzały trzy dwa dla gospodarzy. Czyli jak na razie skuteczniejsi są, no, skuteczniejsi, widać to w statystyce głównej. jeden do zera, więc wiadomo. Strzały, strzały celne po dwa. Posiadanie piłki. No tutaj przewaga Hiszpanów. Hiszpanie to jednak mają chyba we krwi. Przejęcia sześć do trzech dla Borussii. Później mamy czystki z żółtymi kartkami, faulu żadnego, spalone. I jeden spalony Borussii, tak kojarzę go, tylko już nie wiem, kto tam był na spalonym. Rzuty rożne. A no tak, był rzut rożny po interwencji właśnie wtedy, co tam się zastanawiałem, czy ktoś dotknął z Borussii. Celność strzałów sto procent B V B, no bardzo dobra statystyka dla, dla zawodników Jurgena Kloppa. I sześćdziesiąt sześć procent celności strzałów Malagi. Dokładność podań osiemdziesiąt cztery dla Borussii, siedemdziesiąt osiem dla Malagi. Tak to wygląda. Jedziemy z drugą połową. Reus z Lewandowskim rozpoczynają. Gündogan, Reus, Reus do Błaszczykowskiego. Gündogan, Reus. Znów w ataku. Zawodnicy z Niemiec. Świetne naprawdę podanie. Czy będzie strzelał Robert? Robert i dwa do zera! czterdziesta ósma minuta. Robert Lewandowski no coraz bliżej swojego tego hat-tricka. Tak na początku mówiłem właśnie, że do tej pory zawsze gościom było ciężko tutaj e, podczas moich symulacji coś ugrać. Teraz jest dwa zero dla przyjezdnych, więc naprawdę moja teoria się nie sprawdza. Na pewno byłbym szczęśliwy, gdyby, gdyby to Robert Lewandowski w tym meczu już takim normalnym, gdyby to on zdobył tę chociaż jedną bramkę. Naprawdę i tak dobre statystyki. Nie wiem, tu nie mogę wam dokładnie tego potwierdzić, ale bodajże on ma chyba pięć bramek już w tegorocznej edycji Ligi Mistrzów. To jest naprawdę dużo, biorąc pod uwagę, że zawodnicy tacy jak Cristiano Ronaldo czy, czy Burak Yilmaz z Galatasaray bodajże, no nie chcę tutaj strzelić gafy, mają po osiem, więc naprawdę to jest dobra statystyka, dobre, dobry właśnie wynik dla Roberta.
Jeżeli awansują do półfinału, tam będzie czekała już naprawdę wielka firma, bo kto by nie awansował, myślę, że w pojedynku Realu z Galatasaray dużych szans się jednak zawodnikom, zawodnikom tureckim nie daje. Tak samo myślę, że choćby nawet awansował P S G w, w spotkaniu z Barceloną, to będzie naprawdę wielkie spotkanie. Więc B V B ma o co grać. Ja już nie wspomnę o, o pojedynku z, z Bayernem czy Juventusem, bo to by była naprawdę kwintesencja futbolu. Zresztą nie mamy mu- mówić o czym na takim poziomie, już na tym szczeblu e, rozgrywek każdy mecz jest niesamowicie emocjonujący. Tu się gra o wielki prestiż. Uwaga, Mats Hummels łączony z przenosinami do między innymi Barcelony. Barcelona ma problem właśnie z środkowymi obrońcami. No i Niemiec jest e, według niemieckiego dziennika Bild jest na tej liście. Uwaga, Kel, Kel będzie strzelał i broni Caballero. Isco. Santa Cruz. No i interwencja Kela. Świetnie tutaj zastawia się Jakub Błaszczykowski do lewego. Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski przedarł się. No dlaczego on... A i ta FIFA jednak, to jest FIFA. Isco. Gündogan. Błaszczykowski. Reus. A i strata Toulalan. Były zawodnik Olympique Lyon. Naprawdę budowana była mocna ekipa. Jednak jak widać w tej edycji Ligi Mistrzów, pomimo wszelkich problemów, pomimo zakazu, który Malaga nie będzie mogła grać w przyszłym, w przyszłym sezonie w Lidze Mistrzów, pomimo tego wszystkiego hiszpański klub radzi, radzi sobie naprawdę bardzo dobrze. Warto wspomnieć też, że trzy hiszpańskie kluby, trzy hiszpańskie kluby właśnie grają w ćwierćfinałach Ligi Mistrzów, a żadnego angielskiego nie ma. Bo Chelsea odpadł już w fazie grupowej, Arsenal, uwaga, teraz Błaszczykowski, czy będzie trzeci, trzecia bramka Polaka? No, tym razem się nie udało.
Tulan. I rzut z autu dla, dla Malagi bodajże. Uwaga, zmiany. Wcho- schodzi Gundogan, Reus, Götze i Bender wchodzi, a w, w Maladze Santa Cruz, a wchodzi... No właśnie, kto wchodzi? Saviola. Javier, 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 Boże kochany. Błaszczyk, e, przepraszam, Grosskreutz, Götze. Błaszczykowski do Grosskreutza, Grosskreutz, Grosskreutz i Götze, Götze, czy będzie strzelał Götze? No! I broni, uwaga, dobitka i nie ma bramki. No to teraz się tutaj zabawili gracze Borussii. Spudłował. Naprawdę tutaj fatalnie. No i zmiana, kolejna zmiana w Maladze. Eliseu będzie schodził prawdopodobnie, tak? Jeżeli go pokazują, to prawdopodobnie się szykuje jakaś zmiana. Eliseu wchodzi, Duda. dwa zero dla Borussii. osiemdziesiąta pierwsza minuta spotkania. I chyba już bez większych szans na zwycięstwo w tym meczu, nawet na remis. Biorąc pod uwagę, jak tu czas szybko płynie. Uwaga, Isco, Isco, San Francisco, no, do Savioli. Błaszczykowski, Götze. Błaszczykowski do Lewandowskiego. Lewandowski. A ciągle przy piłce Borussia. Grosskreutz, Grosskreutz wbiega. Miałem mówić w pole karne, jednak do niego nie dotarł. Klepanka graczy Malagi, no ale... No właśnie, no. Poklepali, poklepali i na aut wyrzucili. Camacho. Zmiana, kolejna zmiana w Maladze. Kto tym razem pojawi się na boisku? Camacho i Turra wchodzi, a Grosskreutz wchodzi i za niego Perisic w ekipie Borussii. Przy piłce właśnie wprowadzony niedawno Perisic, Götze. Uwaga, Schmelzer, Schmelzer i interwencja prawego obrońcy Malagi. Isco, Isco do Iturry, Iturra. No, interwencja obrońców Borussii.
Czy nie będzie nawet honorowego gola? No, zapowiada się na to, że nie będzie. Jedna minuta doliczona. Bender. Lewandowski. Duda. No i koniec spotkania. Koniec spotkania dwa do zera po dwóch golach Roberta Lewandowskiego z dwudziestej i czterdziestej ósmej minuty. No wychodzi na to, że Borussia jest zdecydowanym faworytem. Jak do tej pory z tych wszystkich meczów, które tutaj w Lidze Mistrzów symulowałem, poszło im najłatwiej. I myślę, że chyba moim zdaniem tak może być, taki może być rzeczywisty scenariusz tego spotkania środowego, na który oczywiście zapraszam przed telewizory. Jeżeli ktoś ma jak oglądać przed telewizorem, jeżeli nie, jeżeli nie, to pozostaje transmisja w necie. Jeszcze sobie tutaj popatrzymy sytuację. Tak, jeszcze chciałem tutaj, korzystając z okazji znów, nie chciałem tutaj zbytnio zmieniać temat podczas meczu. Pojawiły się prośby, żebym zaczął nagrywać Need for Speed World. Zacznę nagrywać, na pewno zacznę, jednak teraz mam kilka spraw do załatwienia i no nie ma na to czasu, a zmieniło się dość dużo w tym wspomnianym już Need for Speedzie. Na pewno wiele wam mogę powiedzieć ciekawego. No i zapraszam już teraz na kolejne spotkanie w FIFA i oczywiście na tego Worlda. Wszystko wam dam znać w jakimś tam informacyjnym materiale. Aha, jeszcze jedno, bo nie wiem, czy wspominałem, ale właśnie podsumowania miesiąca, miesiąca marzec, e, przepraszam, luty nie było. E, nie było tego podsumowania z powodu właśnie moich problemów zdrowotnych. Dlatego będzie podsumowanie, tym razem będzie to podsumowanie dwóch miesięcy. E, spodziewajcie się go w najbliższych dniach. E, tak myślę to zrobić. No i tyle. Dzięki serdecznie za tą uwagę i zapraszam na kolejne materiały. Do zobaczenia, do usłyszenia.